Babcia Gienia od wywożenia.
Jestem babcia Gienia od wywożenia. Znam wszystkie drogi dookoła świata. Jeśli nie podoba wam się wnuczek, wywieź go!
Nie, nie, ja nie chcę!
Jeśli nie podoba wam się kot sąsiada, wywieź go! Jeśli przeszkadzają wam maseczki i COVID, już wam pomogę.
Jesteś wspaniała!
Koniec.
Realizacja i udźwiękowienie.
Julia, Sofia i Max.
Jeśli nie podoba wam się ten film, wywieźcie go!
Rok później.
Co się dzieje, kotku? Jesteś chory?
Miau! Wszystko dobrze. Ale teraz jestem tygrysem po roku w Rosji.